Witajcie w najnowszym i chyba najbardziej wyczekiwanym challenge'u ostatnich czasów Coca-Cola Challenge.
Coca-Cola Challenge. Wybaczcie generalnie za odgłosy dookoła, ale jesteśmy na dworze. Ja sobie spiąłem włosy w kucyka, bo chyba też to zrób, no bo tu będzie niezła akcja.
Ja chyba też to zrobię.
Obejrzyjcie dokładnie od początku do końca, żeby nie przegapić.
Pomóżcie!
Okej, dobra,
<laughs> Wszystko się rozwali.
Dobra.
świetnie, ale tak właśnie tak, żeby bardziej Nie musimy tam mentosów wrzucać, a nie to wybuchnie.
Jezu, nie! O Boże!
Dobra.
Dobra, zaczynamy!
Więc tak, mamy trzy rodzaje wielkości. Od najmniejszych,
Maluszek, ty nie masz maluszka, my mamy
później są średnie i
Większy.
średni i największe.
największe. I generalnie to... No dobra, więc zaczynamy od najmniejszej kolki.
Jezu, jak ona tym strzącha!
<laughs> Mentos.
Musicie wybaczyć, jak będziecie mieć jakieś głosy w tle, ale tu ciągle ktoś coś robi.
Bo jest wiosna!
Jest wiosna! Ale tak jest zimno, one się ubrały w ogóle, jakąś bluzę bezdomnego założyłem.
Jest ciepło.
Jest ciepło, nie jest ciepło!
Dobra.
Dobra, już ustawione.
Jest.
To daj Adzie małą kolę. Ty weź też małą, a ja już wezmę troszeczkę większą.
Masz.
A nie powinno to być... Nie. Nie.
Co nie?
No dobra.
Robimy po kolei, słuchajcie, po kolei.
Dobra. No dobra, ale wy
Jezu, boję się.
Barty zaczyna, Barty zaczyna.
zaczynacie pierwsi. Jest. Ale nie powinniśmy być bardziej odsunąć się trochę?
Ale poczekaj, bo trzeba to najpierw odgazować, bo...
To wybuchnie w twarz mi.
No i dobrze, i go wysadzi. To nie odgazowuj tego.
No ale to mi wybuchnie, zanim to włożę, to jest bez sensu, no.
Dobra, ja otwieram te mentoski.
Ale ja się boję, jak to wyleci, wiesz, na nas.
Barty, wrzucasz od razu dwa.
Ja się wszystkiego boję. O kurde.
Czekaj.
Jest.
Czekajcie. Dobra, chuju. Dobra. To mój ulubiony kolor. Moim ulubionym kolorem jest kolor różowy.
Mój też.
Mój też! Chyba
Chyba
Jezu, boję się tego.
wszyscy czekali tylko na różowy. Dobra, leci Barty.
Boże.
Dawaj! <laughs> Jedno mamy za sobą.
Jaka jazda.
Udało się.
Teraz Aniela. Teraz Aniela.
Teraz ja? To zmieniamy się miejscami.
Pyszna kolka. Pyszna.
Wow.
Co ona robi?
Zmieniamy się miejscami, Barty.
Mam się zmienić miejscami?
Tak, bo ja na środku robi ta działająca.
Dobra, teraz ty.
Ale ty masz całe mokre spodnie.
Jedziesz.
No, ciekawe dlaczego.
Jezu.
A ja mam tylko jedne spodnie.
Dobra, no to teraz Anielka.
To weź tamtą. Jazda! Ale się jaramy!
Dobra, to teraz Anielka, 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 Anielka.
Ada jaka podekscytowana.
No, szczególnie jak ja będę musiała to zrobić.
A jak zaraz sobie Adeczka sieknie cukierek,
Trzymaj to.
Jezu,
to tu
Czekaj, trzeba
a to
będzie
więcej.
boli? To
Trzeba...
biegała.
boli?
Tak boli Ada do.
No nie wiem.
Jaki hipochondryk, tylko się martwię, żeby ją nie bolało.
Ja muszę zobaczyć, jak to wygląda.
Ale jest coraz zimniej.
Dobra, uwaga, lecimy.
Kurde, ta trzy wzięła.
Jezu, ja się odsuwam.
Jezu!
Gdzie to aparat? Jezu, co to było?
Nosem mi wylatuje.
Ej, ale jak to się robi? To się robi, że je wrzucam i od razu twarz?
Tak, i musisz naciskać tak.
Tak.
I on ci wtedy wylatuje.
Ale uważajcie na aparat.
Kurde, przecież ja jestem upośledzona i mi to wyleci gdzieś tam.
Kurde, kola się marnuje. Tylko musimy uważać na aparat, nie?
No, bo prawie go rozwaliłaś.
Dobra, dawaj.
No dobra, teraz moja. O Boże. Robię to dla, kurde, nie wiem, dla was.
Dawaj, ja ci wyjmę. Tylko
Jezu.
A ty tylko to jedno będziesz?
musisz naciskać ją do góry.
Jezu, tak, ja jestem lamusem, jestem lamą, to i tak jest dla mnie wyczyn.
Ada jest taki lamus.
Różowy mi pomoże, ale wrzucam i naciskam.
Tak, i od razu ryj podstawiaj.
Jezu!
No dawaj! <laughs> Co ona robi? Nie chowaj się!
Ej, można się utopić!
Utopić! Jaka łajka. Dobra, kolka.
Dobra, pyszna.
Dobra, zamieniamy się miejscami.
Coca-Cola. Teraz ja na środek.
Coca-Cola, to się mówi cola. Jezu!
A tu pisze cola czy Coca-Cola?
Coca-Cola, mówi lamus jakiś.
Patrzcie, ile tam jest czasu już?
Ej, będziemy się...
Czekaj.
Więc słuchajcie, teraz ostateczna rozrywka.
Dobra, bierzemy teraz po 3, trzymaj.
Każdy bierze 3.
Nie, ja chcę dwa.
Jezu, jak się podniecili.
Ja chcę dwa.
Jezu.
Masz 2. Czekajcie jeszcze na mnie.
Teraz bierzemy duże, Ada bierze oczywiście najmniejsze. Ale Aniela my ją musimy oblać pod koniec.
Aniele oblejemy?
Ciebie.
Ej, nie, jak się zasadzają na mnie.
Nie!
Bardziej my bierzemy więcej tych mentosów.
Ale chyba musimy wstać.
No ja mam 3, masz 3.
Ja mam dwa.
Aha.
Masz ten, 5.
5, 40!
5! Ja też wezmę 5. Dobra. Ja już mam swoją.
Ale ten. Ale weźcie, może odstawmy to i stańmy, czy nie?
Nie.
Nie.
Na aparat,
O.
Jezu, ale to poleci, cholera.
żeby w niego nie fukać. Bo jak my zaczniemy fukać tym aparatem, w
Jezu.
Ale musimy coś mordami robić z tym,
aparat.
Dobra, mordy róbmy.
żeby takie slow motion robić.
Dobra, tylko nie w aparat.
Dobra, o Boże.
Ale to poczekajcie, chodźmy na tył.
Posuńcie się!
Dobra, uwaga.
Jezu, poczekaj chwilę, nie, boję się!
3, 4.
Poczekaj, nie! A! Zajmij!
Ja się utopiłam! Do nosa!
Nic nie wypiłam!
Do nosa!
Mnie nagle zaczęło z boku atakować, że nie.
Do nosa mi się wlało!
O fuck.
Uuu.
Ja na Bartiego całe zrobię.
Tak.
Cała jestem mokra. Nie! Nie! Nie!
Spadaj!
Ja już nie chcę.
Chodźcie, tu się pożegnamy.
Dobra, to dajcie koniecznie łapkę w górę, jak wam się podobał. My idziemy jeszcze lepszego challenge'a, bardziej zwariowanego, a
To zrobimy jeszcze lepszego challenge'a.
15 tysięcy łapek w górę.
teraz idziemy wszyscy brać prysznic. To.
Prysznicowy, Coca-Colowy chyba.
Tak, dobra, to dzięki za oglądanie, do zobaczenia, pa!
O, matko, mam całe włosy w coli.
Hey baby, I don't wanna stay in this club no longer. We can move on to my place. There's no need to be shy, 'cause you're forever guy. I will take you up high the whole night. Hey baby, don't be afraid, you just follow my way. Tonight we will fight together.
In this club, no rocker. We can move out of my place. There's no need to be shy, 'cause you're one of a kind. I will take you up high the whole night. We will rock it tonight. We will rock it tonight. We will rock it tonight.